Po jakże udanej przerwie na mecze reprezentacji Polski, po zapewnieniu sobie przez biało-czerwonych awansu na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, wracamy do rozgrywek P K O B P Ekstraklasy. Początek dwudziestej szóstej kolejki w Częstochowie. W Wielką Sobotę mistrz Polski Raków podejmuje broniących się przed spadkiem piłkarzy Ruchu Chorzów. Na ławce gospodarzy wracający po kontuzji po długiej przerwie Ivi Lopez, a na boisku pierwszy celny strzał Patryka Sikory. Bez problemów piłkę łapie Vladan Kovačević. To już czternasta minuta meczu i pierwsza akcja Rakowa. Jest Ante Crnac. Crnac jeden do zera! Ależ fantastyczny gol Chorwata! Przepiękne trafienie Ante Crnaca, piąte w Ekstraklasie w tym sezonie. No i mistrzowie Polski obejmują prowadzenie. Nie sięgnął piłki Dante Stipica. Wymarzony początek meczu dla gospodarzy i wielka radość. A więc Raków prowadzi. Raków, który jest jedyną drużyną, która w tym sezonie na własnym boisku nie przegrała. Ale oczywiście częstochowianie nie mają zamiaru się zatrzymywać. Uderzał Bartosz Nowak, ale piłka powędrowała obok słupka bramki bronionej przez Dante Stipicę. A to już Vladan Kovačević do Gustawa Berggrena. Szwed przed własnym polem karnym. Zbyt lekko jest Soma Nowotny, ale nic z tego nie ma. Nie ma wyrównania, chociaż ten błąd Berggrena mógł Raków sporo kosztować. I do przerwy mamy wynik jeden do zera dla gospodarzy. Berggren to, co zepsuł, to zdołał jednak naprawić. Po przerwie znów Raków rusza do odrabiania strat. Uderzenie Ante Crnaca, który teraz wbiegł w pole karne. Jest Nowak, jest Crnac. I co tutaj się wydarzyło? Zobaczymy doskonale na powtórce, bo ta główka Crnaca zamiast do bramki trafiła w głowę Sikory. I w ten sposób nie ma drugiego gola dla Rakowa Częstochowa. Ale podopieczni trenera Dawida Szwargi nie zwalniają tempa. Jest Łukasz Zwoliński w polu karnym. Zwoliński i Dante Stipica ratuje niebieskich. Powinno być dwa do zera. Łukasz Zwoliński, który chwilę wcześniej pojawił się na murawie, mógł bardzo szybko wpisać się na listę strzelców, ale dobre wyjście bramkarza Ruchu i wciąż tylko jednobramkowe prowadzenie mistrzów Polski. Pod koniec meczu Ruch ruszył do ataku, jest Daniel Szczepan, także dzisiaj zaczynający mecz z ławki rezerwowych, ale ta radość jest przedwczesna, był napastnik Ruchu na spalonym. I teraz to widzimy doskonale, ten spalony ewidentny, a wykończenie akcji bardzo ładne, ale gol niezaliczony. Pięć minut do końca.
Znów wracamy pod bramkę Dante Stipicy i znów kolejna ładna akcja Rakowa. Uderzenie Bergrena. Zwoliński nie doszedł do tej dobitki po interwencji bramkarza niebieskich. Ivi Lopez na murawie po prawie rocznej przerwie, po długo leczonej kontuzji wraca pomocnik Rakowa. Hiszpan, który był najlepszym piłkarzem Ekstraklasy, był królem strzelców, a teraz znów coraz częściej powinniśmy go widzieć na murawie. I to właśnie Ivi Lopez na dwie minuty przed końcem. Lopez, świetna piłka do Barata, ależ pomylił się Węgier. No ma czego żałować Ivi Lopez, bo to powinna być asysta. No i znów powinno być dwa do zera. To jest też doskonały moment, aby przypomnieć powiedzenie o niewykorzystanych sytuacjach, które się mszczą. Szymański, Moneta w roli mściciela. W dziewięćdziesiątej piątej minucie Ruch Chorzów doprowadza do wyrównania. Ruch Chorzów remisuje z mistrzem Polski, z Rakowem Częstochowa jeden do jednego. Niesamowita historia. Łukasz Moneta strzela swojego pierwszego gola w Ekstraklasie od dwa tysiące siedemnastego roku. Wrzutka piłki przez Miłosza Kozaka, zgranie przez Szymańskiego i Moneta pięknym strzałem pokonuje Kowaczewicza. Załamani piłkarze Rakowa Częstochowa, bo co prawda znów są niepokonani u siebie, ale ten tylko jeden punkt to jest dla nich porażka. Ruch się cieszy, chociaż ten punkt heroicznie wywalczony niewiele im tak naprawdę daje, bo wciąż zajmują przedostatnie siedemnaste miejsce w tabeli. Raków pozostaje na trzeciej pozycji. Niespodziewanie Raków Częstochowa tylko remisuje z Ruchem Chorzów jeden jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.